Inwestor Wojtek.
Dzień dobry, nazywam się Kamil Zatoński i zapraszam na kolejny odcinek podcastu Inwestor Wojtek. Kiedy to nie wyniki i plany firm, ale wypowiedzi polityków są na pierwszym planie, inwestorzy mogą być pewni, że na rynkach będzie trzęsło. Po tym jak Donald Trump spiął się z Wołodymirem Zełeńskim i zapowiedział ograniczenie pomocy dla Ukrainy, a do mediów przebiły się nagrania z między innymi pustoszejącego lotniska w Jasionce, indeksy runęły. We wtorek czwartego marca WIG dwadzieścia spadł o trzy i dziewięć dziesiątych procent. Jednak już w środę piątego marca indeks rodzimych blue chipów odbijał o trzy procent. O ponad trzy procent w górę szedł także niemiecki DAX, bo członkowie rodzącej się tam koalicji rządowej opowiedzieli się za zmianami w konstytucji dotyczącymi tak zwanego hamulca zadłużeniowego. Jego poluzowanie pozwoliłoby na zwiększenie wydatków na obronę i bezpieczeństwo, a także na infrastrukturę, które do tej pory są ograniczane w ramach wydatków fiskalnych. Dlaczego jest to dobra informacja także dla polskiej gospodarki, porozmawiałem z Mateuszem Krupą, zastępcą dyrektora działu analiz w Biurze Maklerskim mBanku. Zapytałem go także, dlaczego w opublikowanej właśnie strategii miesięcznej radzi shortować Polskę, czyli grać na spadek indeksów. Zapraszam. W strategii na dwa tysiące dwudziesty piąty rok opublikowanej na początku grudnia ubiegłego roku, pamiętam, że potencjał wzrostu szacowaliście, potencjał wzrostu WIG dwadzieścia szacowaliście na ponad trzydzieści procent w ciągu kolejnych dwunastu miesięcy. Indeks od tego czasu urósł o małe kilkanaście procent. Wiadomo, że od początku roku ta stopa zwrotu w pewnym momencie przekraczała nawet dwadzieścia procent i już na początku lutego zdecydowaliście się radzić no, tak negatywnie do polskich akcji, a teraz najnowsza strategia rekomenduje shortowanie, czyli grę na spadki WIG dwadzieścia. Skąd to, ta zmiana nastawienia?
Jeżeli chodzi o naszą strategię roczną, tam zwróciłbym uwagę na kilka aspektów. No z jednej strony obawialiśmy się mocnego dolara i że to może sprowokować w pierwszej połowie roku korektę WIG dwadzieścia nawet do poziomu dwa tysiące. To się oczywiście nie wydarzyło, chociaż do dwudziestego stycznia, czyli do inauguracji Trumpa, dolar złoty znalazł się na poziomie około cztery dwadzieścia. My stawialiśmy taką tezę, nasi makroekonomiści mieli prognozę na cztery dwadzieścia cztery, więc niewiele zabrakło, natomiast no, rynek na tym się nie skorygował. Z drugiej strony jednak w naszej strategii rocznej zwracaliśmy uwagę na taniość polskich akcji. Taka suma naszych cen docelowych na, na poszczególne spółki dawała nam taki implikowany taką implikowaną cenę docelową dla WIG dwadzieścia na poziomie nawet ponad dwa tysiące dziewięćset punktów, więc no dużo tego optymizmu. Oczywiście trzeba też mieć z tyłu głowy, że rekomendacje biur maklerskich no zazwyczaj są trochę skrzywione w tym pozytywnym kierunku. Natomiast postawiliśmy taki zakład, że w drugiej połowie roku ten WIG dwadzieścia po korekcie będzie na poziomie ponad dwa i pół tysiąca. No i jesteśmy teraz powyżej tego poziomu. Sporo pozytywnych rzeczy się wydarzyło od początku roku. Natomiast naszym zdaniem na tle tych ryzyk, no to rynek mocno optymistycznie podszedł do wyceny zarówno indeksów europejskich, jak i polskich. Mamy tutaj korelację. No i sprawiło to kilka czynników naszym zdaniem, czyli z jednej strony oczywiście granie inwestorów pod wstrzymanie ognia, bądź zamrożenie konfliktu, bądź pokój w takim bardziej optymistycznym scenariuszu, chodzi oczywiście Rosja-Ukraina. Druga rzecz, no to jest możliwa historia odpływ środków ze Stanów Zjednoczonych ze względu na to, że inwestorzy przestraszyli się wycen wielkich spółek technologicznych w Stanach, których wskaźniki wycenowe były dosyć ambitne, no a z drugiej strony pojawiły się znaki zapytania ze strony chińskiej. Myślę tutaj o DeepSeeku, czyli czy te miliardy dolarów są sensownie wydawane na rozwój sztucznej inteligencji, gdy da się zrobić to dużo taniej, no i pytanie o, o stopę zwrotu z tego, więc też była duża koncentracja w amerykańskich akcjach, więc no była szansa na to, że ta hossa się rozleje trochę na inne rynki rozwinięte, ale nie Stany Zjednoczone. No i też kolejna możliwa historia to jest takie przepozycjonowanie na Europę w kontekście tego konfliktu na Ukrainie, czyli powrót do tak zwanego business as usual, czyli że Europa będzie robić biznes z Rosją, będzie sprowadzać tani gaz. Do tego doszły spekulacje przez weekend, że Nord Stream dwa mógłby być reaktywowany. No i widać, że niemieckie spółki, które na takim tanim gazie by korzystały i znowu stały się konkurencyjne, miały swój dołek w okolicach wygranej przez Trumpa w wyborach prezydenckich, więc naszym zdaniem takie kilka historii sprawiło, że ten rynek europejski, ale też polski zachował się bardzo dobrze. No od początku roku zyskaliśmy ponad piętnaście procent, czyli pobiliśmy no, nie jeden rok w tym krótkim czasie, więc sporo tutaj tego optymizmu na horyzoncie było. Natomiast znaki zapytania cały czas są, no bo prezydent Trump ma inny punkt widzenia niż Europa. On nie działa w naszym interesie, tylko w interesie Ameryki. Widzieliśmy to w całym tym zamieszaniu piątkowym w gabinecie owalnym w dyskusjach z prezesem, z, z prezydentem Ukrainy. No i widzimy też, że Rosja dostaje dużo więcej pola manewru od Stanów Zjednoczonych niż nam, Europejczykom, by się wydawało.
No i ta pozycja europejska, czy te interesy europejskie wcale nie muszą być aż tak uwzględniane na Ukrainie, jak rynek tego oczekiwał. Więc dużo optymizmu, ryzyko ceł na Europę. Trump zapowiada, że wkrótce poda te szczegóły. Rynki europejskie zachowują się bardzo mocne, a być może za chwilę otrzymamy informację, że dwudziestopięcioprocentowe cła na Europę zostaną nałożone. No i ja nie widzę, żeby rynek się w tym momencie tym przejmował, a jeżeli Europa by na to odpowiadała, no to Trump zapowiada, że drugiego kwietnia takie dodatkowe cła oko za oko, cło za cło zostaną wprowadzone, więc wydaje mi się, że, że taka informacja mogłaby trochę zepsuć nastroje na rynkach.
Mhm. Czyli podsumowując, lista czynników ryzyka jest długa, no i indeks też już zawędrował dość wysoko w porównaniu z tymi poziomami z początku roku, tak? Tak bym rozumiał zmianę waszego nastawienia.
Dokładnie tak. Robimy też sobie taką regresję dolar złoty, jak to wpływa na WIG dwadzieścia. No i to jest taka regresja za ostatnie trzy lata. Ona oczywiście w dłuższym terminie nie ma większego sensu, ponieważ indeksy się kapitalizują, a waluty nie. Natomiast ze względu na to, że mamy dominację kapitału zagranicznego, też głównie amerykańskiego na polskiej giełdzie, około sześćdziesiąt procent tego obrotu jest spowodowane przez inwestorów zagranicznych, no to widzimy tą dużą korelację i jest to też intuicyjne z zachowaniem się waluty. Oczywiście tej pary walutowej dolar-złoty, który nie, nie jest bezpośrednią parą walutową, tylko pochodną euro-dolara oraz euro-złotego. Natomiast ta korelacja była bardzo duża. Za ostatnie trzy lata taki współczynnik R kwadrat wyjaśnialności zachowania się WIG-u dwadzieścia, no to był bardzo, bardzo wysoki. No i widzimy, że w ostatnich miesiącach z takiej regresji nam się WIG dwadzieścia odkleił w górę, czyli powstał nam taki spread, czyli gdzie powinien być WIG dwadzieścia według waluty, a gdzie jest rzeczywiście. No i jeszcze miesiąc temu mieliśmy osiem procent na plus takie odchylenia, a w tym momencie mamy około trzynaście procent. No i to jest bardzo duże odchylenie niewidziane od, od tych trzech lat, więc y, można to odwrócić i powiedzieć, że to jest taka dodatkowa premia, czy to jest ten dodatkowy optymizm y, poza tym, co wynika z waluty w tych polskich akcjach. No i y, na takim optymizmie i po takich wzrostach, no to wydaje nam się, że taki risk-reward, czyli stosunek potencjalnych korzyści z tych poziomów do ryzyka jest nieatrakcyjny dla WIG-u dwadzieścia, dla polskich akcji.
Czyli inaczej mówiąc, Statystyka by nam tutaj podpowiadała, że jednak WIG dwadzieścia powinien się skorygować, biorąc pod uwagę to, w którym momencie, w którym miejscu jest kurs dolara do złotego. Dobrze to rozumiem?
Dokładnie tak.
W rozmowach z innymi ekspertami często powtarza się kwestia wycen na polskim rynku. Była taka, była takie opinie mówiące o tym, że ta luka wycenowa została zniwelowana. Niektórzy analitycy mówią, że, że jeśli chodzi o wskaźnik cena wartość księgowa, to w zasadzie jesteśmy w miejscu, w którym też WIG się korygował w przeszłości. Jak pan oceni poziom wycen na warszawskiej giełdzie? Czy to jest wciąż poziom atrakcyjny, czy jednak już wróciliśmy do jakichś takich umiarkowanych poziomów, jeśli chodzi o atrakcyjność?
To pytanie oczywiście jest bardzo, bardzo trudne, bo nie ma jedynego wskaźnika, który by nam jednoznacznie odpowiedział na to pytanie, bo odpowiedź no, powinna brzmieć niestety to zależy. Patrząc na cena do wartości księgowej, no to te wyceny oczywiście są wyższe niż historycznie, no ale też ta rentowność jest wyższa. No, w naszych tych głównych indeksach, czy nawet w M S C I Poland, na który patrzy zagranica, a tam jeszcze więcej jest reprezentacji dużych spółek i banków, no to w tych indeksach jest dominacja sektora finansowego, który w tej chwili ma bardzo dobre otoczenie, bardzo wysokie rentowności wynikające z wysokich stóp procentowych, dobrych wolumenów, niskich kosztów ryzyka, więc jesteśmy w takim punkcie w cyklu no, bardzo dobrym. Więc problem z tym jest taki, że jeżeli chcemy mierzyć to na przykład wskaźnikiem bardzo popularnym cena zysk, no to przykładamy ten wskaźnik do no, rekordowych marż w cyklu, więc no, ten wskaźnik moim zdaniem nie powinien być na poziomie średniej historycznej. Mamy też dodatkowy aspekt, czyli stopę wolną od ryzyka, która też jest wyższa niż średnia historyczna, co oznacza, że taki fair wskaźnik cena-zysk, no to też powinien być niższy niż historycznie. Więc jest tutaj bardzo dużo czynników, takie jednoroczne wskaźniki nie odpowiadają nam jeden do jednego na to, na to pytanie. Natomiast patrząc przez różne pryzmaty, no to tak jak wspomniałem na początku, z rekomendacji na pojedyncze spółki jesteśmy w stanie jeszcze uzasadnić trochę potencjału do, do wzrostu, nawet na poziomy mniej więcej dwa tysiące dziewięćset, jeżeli chodzi o WIG dwadzieścia, patrząc w ten sposób. Natomiast z drugiej strony też no, inne czynniki bierzemy pod uwagę, ten poziom wykupienia, ten poziom optymizmu. To jest oczywiście trochę nauka, trochę sztuka, więc nie da się jednoznacznie tego określić. Premia za ryzyko akcyjne nie znajduje się na jakichś ekstremalnych poziomach w jedną czy w drugą stronę, więc można powiedzieć, że tak jak było bardzo tanio jeszcze w grudniu, to teraz jest po prostu no, w miarę normalnie, tak by się wydało, wydawało, jeżeli chodzi o same te współczynniki wycenowe. Natomiast no, wiemy, że jest szereg innych rzeczy, które też rynek bierze pod uwagę.
Na warszawskiej giełdzie mówi się, że nie ma hossy bez banków. Wspomniał pan o stopach procentowych. Jesteśmy właśnie w tym momencie, kiedy te stopy utrzymują się na relatywnie wysokim poziomie, i co sprzyja wynikom banków. I jakie są wasze oczekiwania odnośnie polityki, Rady Polityki Pieniężnej, odnośnie decyzji R P P? No i jaki to będzie mieć waszym zdaniem wpływ na notowania banków w najbliższych miesiącach?
Obecnie nasi makroekonomiści prognozują, że w tym roku stopy procentowe nie ulegną zmianie, natomiast że zobaczymy pięćdziesiąt punktów bazowych, czyli pół procent cięcia stóp procentowych w przyszłym roku. Czyli że w tym, w tym roku jeszcze cały czas te stopy będą wysoko, a w przyszłym lekko zostaną ścięte.
Czyli to powinno być korzystne, tak, dla wyników banków jeszcze przez te kilka, kilkanaście miesięcy.
Te wyniki banków powinny się utrzymywać na wysokich poziomach. Nawet jeżeli stopy procentowe spadną, no to banki też mają część tego wyniku odsetkowego zabezpieczone instrumentami pochodnymi, więc z tego tytułu nawet, nawet gdy te stopy procentowe spadną, no to jeszcze przez jakiś czas te wyniki mogą być bardzo dobre.
Porozmawiamy trochę o wynikach spółek amerykańskich. Nvidia była na ustach inwestorów kilka dni temu po publikacji raportu kwartalnego. Ta reakcja, pierwsza reakcja była taka niejednoznaczna. Kurs trochę rósł, trochę spadał, tak jakby inwestorzy nie, nie mogli się zdecydować, jak ocenić te wyniki i perspektywy zarysowane przez zarząd. Jak pan ocenia te rezultaty i wpływ na postrzeganie sektora technologicznego istotnego z punktu widzenia rynku amerykańskiego?
Jeżeli chodzi o wyniki Nvidii, to nie widziałem w nich nic niepokojącego, natomiast no, kurs akcji spółki znów mocno się przecenił. No i wydaje się, że wynika to głównie z takich czynników no, niepowiązanych bezpośrednio ze spółką, tylko bardziej z tą sytuacją makro i całego rynku, czyli mieliśmy w ostatnim czasie trochę więcej obaw na amerykańskim rynku o efekt ceł wprowadzonych na Kanadę, Meksyk i Chiny oraz tych ceł odwetowych. Widzieliśmy też w ostatnim czasie, że taki wskaźnik Atlanta Fed G D P Now, czyli taki nowcastingowy wskaźnik, który próbuje prognozować, co będzie w kolejnym kwartale działo się z amerykańską gospodarką. Tam też mieliśmy dużą zmianę w dół, bardzo duża sugestia, że, że tam jest pogorszenie w amerykańskiej gospodarce. Mamy też duży znak zapytania odnośnie amerykańskiego rynku pracy. Po tych cięciach, które przeprowadza Elon Musk ze swoim Departamentem Efektywności rządu, ale też kontrakty, które są anulowane dla firm, które też zatrudniają sporą liczbę pracowników. To sprawia, że w najbliższym czasie w amerykańskich danych z rynku pracy możemy zobaczyć no, duże niekorzystne zmiany i też niełatwo będzie analitykom oczyścić to ze wszystkich efektów, więc są te obawy o cykl. No, też mamy od wielu kwartałów wysoko stopy procentowe i te opóźnione efekty mogą się zacząć w końcu przekładać na takie cykliczne spowolnienie. No a to wszystko trafia na takie dosyć optymistyczne pozycjonowanie inwestorów na tym rynku opcyjnym, na dużych dźwigniach, więc no takie niespodzianki negatywne sprawiają odwrót od tego apetytu na, na ryzyko i wydaje mi się, że to było głównym powodem przeceny akcji Nvidia, natomiast w samej spółce nie widzę, żeby działo się coś niepokojącego, natomiast oczywiście oficjalnie tej spółki nie pokrywamy.
Czy hossa na europejskich i polskim parkiecie będzie mogła być kontynuowana, jeśli ten scenariusz dla amerykańskiego rynku będzie niekorzystny?
Wydaje się, że gdyby w Stanach nastąpiło w końcu to długo oczekiwane, o którym już trochę rynek zapomniał, cykliczne spowolnienie, no to mogłoby się to negatywnie przełożyć na, na Europę i na Polskę, ponieważ Europa i Polska są bardzo cykliczne. Nie mamy tutaj dużej reprezentacji takich defensywnych, technologicznych e, spółek, które zazwyczaj e, były troszkę bardziej odporne na takie cykliczne e, czynniki. Więc byłoby to ryzyko. Spowolnienie w Stanach oznacza spowolnienie na świecie. Ten handel światowy wtedy ma się gorzej. Do tego samego oczywiście mogą doprowadzić też cła, więc no, odczulibyśmy to w niższym wzroście gospodarczym, no i też potencjalnie na europejskim czy polskim rynku akcji.
No ale Europa ma się zbroić, Europa ma wydać setki miliardów euro na dozbrojenie armii. Wiadomo, to nie są tylko spółki zbrojeniowe, jest to system naczyń połączonych, więc e, mogą zyskiwać też spółki, które luźno albo do tej pory wcale nie, nie współpracowały z przemysłem zbrojeniowym. Jak pan ocenia ten impuls fiskalny, który powinien nastąpić w Europie?
Jest to na pewno pozytywne wsparcie, no i też duża zmiana, ponieważ od wielu lat można powiedzieć, że ta Europa degradowała względem Stanów Zjednoczonych, patrząc na to, na jakich wskaźnikach te indeksy amerykańskie i europejskie odpowiednio chodziły, więc Europa się relatywnie cały czas przeceniała. Nie było tu jakichś wielkich nadziei odnośnie sztucznej inteligencji, czy tego przeregulowania, czy braku wzrostu gospodarczego, więc można powiedzieć, że ta duża luka w jakiś sposób została zaadresowana tymi planami, więc duża zmiana z niskich poziomów, na pewno trzeba brać to pod uwagę. No i taki pozytywny scenariusz został nam ostatnio narysowany zarówno przez Ursulę von der Leyen, pomimo tego, że Europa już dostawała dużo takich sygnałów, żeby się przebudzić, no to do tej pory to nie skutkowało. Teraz wydaje się, że, że trochę bardziej to działa. Mamy przy okazji też nową propozycję ustawy od strony rządu niemieckiego, który no też jest bardzo istotną częścią tych wszystkich planowanych wydatków, bo większą mobilizację widzieliśmy ze strony Wielkiej Brytanii i Francji, a Niemcy były takie trochę wstrzemięźliwe, więc ten kolejny impuls też należy oceniać pozytywnie. Natomiast nie mamy oczywiście jeszcze szczegółów, skali, na ile lat będzie wszystko rozbite, jak to będzie wdrażane, czy nie będzie to blokowane przez Węgry czy Słowację, czy będzie się dało to obejść. No mamy jeszcze dużo znaków zapytania, żeby to ocenić jednoznacznie, ale no same headliny rynek dzisiaj przydo-, przyjął z dużym zadowoleniem.
Właśnie wydaliście strategię dla rynku akcji. Wasze nastawienie, jak wspominałem, jest negatywne, ale wiadomo, że e, nigdy nie jest tak, że na giełdzie wszystko tanieje albo wszystko, wszystko drożeje, więc może mimo tego negatywnego nastawienia są jakieś sektory, segmenty rynku, w których e, są okazje waszym zdaniem.
Jeżeli chodzi o naszą strategię miesięczną oraz modelowy portfel, w tej chwili mamy tam listę top picków, czyli takich spółek właśnie w strategii miesięcznej w portfelu preferowanych. Na tej liście znajdują się takie spółki jak Bioceltix z sektora ochrony zdrowia, C D Projekt, Cyfrowy Polsat, InPost, Kruk, L P P, Bank O T P, Pepco, P K O B P, Raiffeisen oraz Wirtualna Polska. Natomiast jeżeli chodzi o sektory, najbardziej w tej chwili przeważonym sektorem w naszym modelu portfelowym jest sektor Communication Services, czyli to są telekomy oraz spółki gamingowe. Tutaj C D Projekt jest dużym reprezentantem, czyli spółki takie odporne na cykl i które tak nie porosły jak choćby banki. Banki są u nas najbardziej niedoważone, wynika to częściowo z kwestii strukturalnych, ponieważ stanowią one czterdzieści procent indeksu, no a u nas możemy się finansować tylko tym, co jest w benchmarku, więc zazwyczaj tutaj to finansowanie strukturalnie znajdujemy w sektorze finansowym, no ale też po tych wzrostach nie jest on sektorem przez nas preferowanym.
Jeżeli chodzi o inne zakłady sektorowe, nie mamy tutaj bardzo dużych odchyleń, więc większość rzeczy dzieje się na spółkach. W tej chwili najbardziej przeważone przez nas spółki w portfelu to C D Projekt, Bank O T P oraz InPost.
Wchodzimy w sezon deklaracji dywidendowych. Analitycy, z którymi rozmawialiśmy, spodziewają się wysokich wypłat, szczególnie w sektorze finansowym. Niedawno też padła deklaracja ze strony Orlenu. Czy te deklaracje i te pieniądze to jest coś, co może przyciągnąć uwagę kapitału zagranicznego do polskiego rynku akcji?
Czy ewentualne zaskoczenia versus oczekiwania myślę, że mogłyby coś zmienić, natomiast jeżeli spółki będą wypłacać to, co jest oczekiwane przez rynek, to nie powinno być to wielkim e, triggerem. No, tak czysto teoretycznie dywidendy powinny być neutralne wycenowo. Można sobie taką e, dywidendę e, sztucznie samemu zrobić, po prostu sprzedając część akcji tyle, ile wychodzi, wychodzi stopa dywidendy, więc jest to dla mnie z mojej perspektywy rzecz techniczna. Oczywiście inwestorzy to lubią, ale tak czysto teoretycznie to jeżeli nie ma tam jakiegoś odchylenia od oczekiwań, to nie uważam, żeby to miało wielkie znaczenie dla rynku w takiej dużej skali.
Dziękuję za rozmowę.
Dołącz do wyjątkowej społeczności słuchaczy i czytelników Pulsu Biznesu. Subskrybuj nasz kanał, wyraź swoją opinię w komentarzu i udostępnij w mediach społecznościowych.